Panie prezesie, dlaczego partia Polska jest jedna walczy o polski węgiel, podczas gdy cały świat zdaje się odchodzić od jego wydobycia?
To jest największe kłamstwo i manipulacja od ostatnich trzydziestu lat. Każde państwo w Europie i na świecie, które ma tylko promil złóż węgla, które my mamy w Polsce, oni od ostatnich trzydziestu lat z roku na rok zwiększają swoje wydobycie.
Czy Polska ma duże złoża węgla?
Polska? Polska ma największe złoża węgla w całej Europie, między siedemdziesiąt a sto miliardów ton węgla prawie na trzysta lat. Trzeba wziąć pod uwagę, że energia elektryczna w Polsce w osiemdziesięciu procentach pochodzi właśnie z przetwarzania węgla.
W takim razie, dlaczego polskie górnictwo jest zwijane?
To jest dobre pytanie. Gdybyśmy mieli do czynienia z Polakami z krwi i kości, z patriotami, z takimi politykami, oni by nigdy nie doprowadzili do takiej sytuacji.